PodCzas. Podcast IPN w Katowicach. Rozmawiamy o historii Górnego Śląska w XX wieku, ludziach i wydarzeniach. Dzień dobry, z tej strony mikrofonu wita Państwa Paweł Zawisza. Witam w kolejnym odcinku Podczasu, czyli podcastu historycznego IPN w Katowicach. Dzisiaj moim Państwa gościem jest dr Sebastian Rosenbaum, pracownik naukowy Oddziałowego Biura Badań Historycznych IPN w Katowicach.
Dzień dobry Państwu, cześć Pawle.
Witam Cię, Sebastianie. W dniu dzisiejszym chciałbym poruszyć temat żołnierzy górników, czyli poborowych, którzy zamiast do koszar trafili przymusowo, wbrew własnej woli i często bez względu na posiadane umiejętności do trudnej i wymagającej pracy w górnictwie. Mówimy tutaj zarówno o pracy w kopalniach węgla kamiennego, w kamieniołomach, jak i kopalniach uranu, które wydobywały ten promieniotwórczy pierwiastek na potrzeby radzieckiego programu nuklearnego. Pierwsze pytanie zatem, skąd pomysł na kierowanie poborowych do pracy w kopalniach?
To jest pomysł tak naprawdę, który pojawił się w gruncie rzeczy już w 1945 roku w pewnej formie, ale w życie wszedł oczywiście dopiero parę lat później, bo powstanie tej struktury, o której mówisz, czyli Wojskowych Batalionów Górniczych, to jest rok 49. Skąd pomysł? Przede wszystkim z powodu braku rąk do pracy w górnictwie węglowym, spowodowanym przez rzeczy jakby oczywiste, myślę, dla wszystkich, czyli przez przede wszystkim perturbacje wojenne. Druga wojna światowa w takim regionie jak Górnośląski Okręg Przemysłowy wessała tysiące mężczyzn do służby chociażby w siłach zbrojnych Rzeszy Niemieckiej, także do różnego rodzaju jakichś formacji paramilitarnych. W efekcie z okręgu przemysłowego i z kopalń ubyło rzeczywiście tysiące rąk do pracy. Niemcy tę lukę zapełnili w ten sposób, że skierowali do pracy robotników przymusowych wschodnich, tak zwanych Ostarbeiterów, a więc gdzieś tam z terenów powiedzmy Ukrainy, Białorusi i tak dalej, także innych części Związku Radzieckiego, także przymusowo kierowanych do pracy Polaków oraz jeńców wojennych, sowieckich, brytyjskich, francuskich, różnych. A więc tę lukę jakby zapełnili. Ale kiedy wojna się skończyła, wszyscy ci Ostarbeiterzy, wszyscy ci robotnicy przymusowi, wszyscy ci jeńcy wojenni przymusowo zatrudnieni w kopalniach odpłynęli. Oczywiście w naturalny sposób odeszli z górnictwa, poszli do swoich stron, byli repatriowani i tak dalej, i tak dalej. Powstała więc luka, ponieważ ciągle nie przybyli do miejsca mieszkania ci, których wcielono do wojska, przebywali gdzieś jako jeńcy, polegli po prostu w armii, a więc była jedna wyrwa. I ta wyrwa została jeszcze dodatkowo pogłębiona w lutym, marcu 1945 roku, kiedy to NKWD internowała najprzód, a potem deportowała do pracy przymusowej w Związku Sowieckim około 47, co najmniej 47 tysięcy mieszkańców regionu, z tego minimum 10 tysięcy zatrudnionych w górnictwie. A więc Powstała wyrwa polegająca na tym, że po prostu nie było komu tego węgla wydobywać, nie było komu podtrzymywać eksploatacji węgla kamiennego na takim poziomie, o jakim władze polskie myślały z różnych względów. Umowa z Związkiem Sowieckim przewidywała, obligowała Polskę do przekazywania kontyngentu węglowego po zresztą bardzo zaniżonych cenach. No, był to poza tym także towar strategiczny, surowiec strategiczny istotny dla funkcjonowania państwa polskiego, zwłaszcza w momencie jego odbudowy po wojennych zniszczeniach. No i był to też towar, który można było sprzedać za konkretne pieniądze, za dewizy, poza tak naprawdę jeden z nielicznych surowców eksportowych, którymi Polska dysponowała. A więc sprawa strategiczna, a tu brak rąk do pracy.
Mhm. A
Dlatego pojawił się już wcześniej, właśnie w 1945 roku pomysł, żeby do tej pracy kierować osoby przymuszone, ponieważ próby werbunku do pracy na kopalniach, oczywiście one cały czas trwały. Ekipy werbunkowe jeździły po całej Polsce i próbowały złapać ludzi, żeby ich zachęcić do tego, żeby przyjechały na Górny Śląsk albo do Zagłębia Dąbrowskiego i pracowały w tamtejszych kopalniach.
czy stosowano jakieś zachęty ekonomiczne w tym czasie?
No oczywiście, no to wiesz, to jeśli ktoś był z jakiejś rodziny ubogiej, chłopskiej gdzieś w województwie kieleckim, gdzie naprawdę bida piszczała, czy gdzieś pod Rzeszowem, no to zachęta stałej wypłaty, miejsca zamieszkania, jakiejś pewnej stabilizacji była duża, nie? To był magnes jednak.
Mhm.
Natomiast wiele osób, które przyjeżdżały, żeby się zatrudnić w kopalniach, nie wytrzymywały tych rygorów pracy górniczej, tego reżimu ciężkiego tej pracy, no i całej tej formuły takiego już zorganizowania, prawda, dniówka, szychta, od do, no i ciężki oczywiście i podziemny tryb wykonywania tej pracy, więc była duża fluktuacja. Dlatego właśnie ta idea, żeby przymusić do pracy. To ci nikt nie ucieknie, jak go zmusisz, żeby pracował.
Mhm.
I najpierw zmuszono przekazanych przez Armię Czerwoną jeńców niemieckich, co ciekawe.
Mhm.
Około 30 tysięcy jeńców tutaj skierowano. I oni rzeczywiście w tych kopalniach Zagłębia i Górnego Śląska pracowali przez jakiś czas, natomiast problem polegał na tym, że ze względu na różnego rodzaju porozumienia międzynarodowe trzeba ich było jednak repatriować. Więc oni stopniowo wyjeżdżali i pod koniec lat 40. praktycznie ta grupa całkowicie znika z rynku pracy, jeśli można to tak nazwać, w górnictwie węglowym w naszym regionie. Oni znikają i do 49 roku w zasadzie nie mamy już jeńców niemieckich w kopalniach. No i właśnie mniej więcej pod koniec lat 40., 48, 49 rodzi się idea, żeby w jakiś sposób wytworzyć mechanizm, który polegałby na tym, żeby pod rygorem, pod przymusem pewna grupa osób pracowała w kopalnictwie i idealnie, gdyby to były właśnie osoby, które poniekąd się powołuje do pracy w trybie militarnym, prawda?
Mhm.
Czyli którym się wydaje rozkazy, polecenia, których nie obowiązują pewne konwencje, umowy pracy i tak dalej, i tak dalej, prawda? Więc ta idea zatrudnienia właśnie żołnierzy. Przy czym początkowo w 1948 roku zaczęto wprowadzać do pracy osoby należące do takiej organizacji paramilitarnej, obejmującej osoby w wieku 16 do 21 lat, czyli Powszechnej Organizacji Służba Polsce. Ona powstała w 1948 roku i tam też członków Służby Polsce kierowano do właśnie pracy w kopalniach, ale to było jeszcze na stosunkowo mniejszą skalę. Natomiast cały ten pomysł, o który pytasz, po tym długim <laughs> wstępie przechodzę jakby tutaj też do jakby clue, skąd to się pojawiło.
Tak.
Cały ten pomysł, żeby skierować żołnierzy po prostu w ramach, początkowo taka była idea zastępczej służby wojskowej, skierować ich do poborowych, skierować po prostu do pracy w kopalniach, pojawił się tak naprawdę latem 1945, w lipcu 1945 roku wiceminister obrony narodowej generał Edward Ochab, jednocześnie szef Głównego Zarządu Polityczno-Wychowawczego Wojska Polskiego, a więc takiej struktury bardzo ważnej dla ideologizacji Wojska Polskiego, zaproponował właśnie, żeby część żołnierzy, część poborowych, których wtedy wcielano, a więc rocznik wówczas 20, 1900, urodzonych rocznika 20, 1927, 28, właśnie przekierować do kopalń, po prostu do pracy tamże. I 5 sierpnia 1949 Ministerstwo Obrony Narodowej, na którego czele wtedy stał Michał Rola-Żymierski, wydało właśnie taki rozkaz o tym, żeby 4000 poborowych skierować do kopalń, które zostaną wskazane przez Ministerstwo Górnictwa. I od jesieni 1949 rzeczywiście te bataliony, tak to określano, bo takich formowano w takie jednostki bataliony, wojskowe bataliony górnicze, jako zastępcza służba wojskowa, zaczęły być po prostu formowane, przy czym absolutna ich większość powstawała właśnie w województwie jeszcze wtedy śląskim, a od 50 roku już po prostu katowickim.
Wiemy zatem, że do wojskowych batalionów górniczych kierowano rekrutów. Pytanie jednak, czy przydział do tych jednostek, można powiedzieć, był losowy, czy kierowano się jakimś kluczem, kogo brano, którego konkretnego rekruta?
No, była filtracja oczywiście poborowych. To nie jest tak, że kierowano po prostu wedle jakiegoś mechanicznego, automatycznego systemu, ale bardzo celowo dokonywano filtrowania wszystkich poborowych. Przy czym w tym filtrowaniu uczestniczyć miała policja polityczna, a więc urzędy bezpieczeństwa publicznego. One miały wytypować te osoby, jako przeznaczone do tej służby właśnie w kopalni, do tej pracy w kopalniach, a więc do tej zastępczej służby wojskowej w ramach batalionów górniczych, miały wytypować osoby, które były z kilku względów uznawane za z kilku względów niepewne politycznie, społecznie i moralnie, jak to określano. A więc takie osoby miano kierować, których nie chciano mieć tak naprawdę w wojsku, ponieważ uważano, że będą miały zły wpływ na pozostałych poborowych. No co to znaczy te trzy kategorie politycznej, społecznej, moralnej, nazwijmy to niepewności, którymi operowano wtedy tymi kategoriami. No polityczna to jest oczywiście ta, że chodziło o osoby niepewne co do stanowiska wobec, co do jej postawy wobec Polski Ludowej, wobec władz komunistycznych, a generalnie osoby wywodzące się ze środowisk albo znane z tego, że były w jakiś sposób aktywne w opozycji antykomunistycznej, były w podziemiu po wojnie przez jakiś chociażby moment, albo wywodziły się z rodzin, więc ojcowie byli działaczami, czy bliscy krewni byli działaczami, czy też żołnierzami nawet podziemia niepodległościowego, osoby z rodzin znanych z politycznego zaangażowania w duchu przeciwnym komunizmowi. To niekoniecznie znaczy, że osoby znane z jakichś antykomunistycznych działań, ale chodziło o wywodzące się z pewnego środowiska, które traktowano jako politycznie wrogie. Ponieważ to środowiska, no na przykład, no nie wiem, oficerów przedwojennego Wojska Polskiego, prawda, rodziny, to były już politycznie jakby rodziny traktowane jako wrogie. I z takich środowisk te osoby przekierowywano właśnie do owych batalionów górniczych, ponieważ gdyby służyły w normalnej, zasadniczej służbie wojskowej, to uważano, że będą miały zły, demoralizujący politycznie wpływ na innych poborowych. Ta druga kategoria klasowa oczywiście też jest tutaj, myślę, dla nas jasna. No na przykład wtedy bardzo mocno operowano pojęciem prawda, rodzin kułackich, nie? A więc wywodzących się z bogatych rodzin chłopskich, którym przypisywano, którym atestowano zasadniczą wrogość wobec systemu komunistycznego. No ale też rodzin ziemiańskich, prawda, z rodzin mieszczańskich, z rodzin takich, które uważano, że ze względów klasowych właśnie, a więc pochodzenia społecznego, no nie sprzyjają, bądź są po prostu wrogie komunizmowi. No i jeszcze była ta kategoria, którą też operowano, niepewności, powiedzmy, moralnej tych potencjalnych poborowych. No i tutaj generalnie tym kluczem było to, czy dany poborowy był karany za przestępstwa kryminalne. A więc kryminaliści też lądowali w tych batalionach górniczych. Przy czym są różne szacunki, ale wskazuje się, że to był już zawsze jednak margines. Jakieś 3-4% ogółu w danym momencie wcielanych do owych formacji batalionów górniczych, czyli tak naprawdę no, rzeczywiście mniejsza część. Natomiast większa grupa to byli ci, nazwijmy to, niepewni politycznie, i społecznie. Przy czym jedną rzecz należy podkreślić, że urzędy bezpieczeństwa publicznego wydawały pewnego rodzaju opinie <clears throat> dotyczące poborowych, sugerując, że powinny podjąć zasadniczą służbę wojskową, ale o tym, kto został skierowany do zasadniczej służby wojskowej, a kto do zastępczej, o tym tak naprawdę jednak zawsze decydowały komisje poborowe oczywiście, więc to nie jest tak, że był automatyzm, że kogoś UB zasugerowało do batalionów żołnierzy górników, a to oznaczało automatycznie, że do tych batalionów zostało się skierowanym. To była decyzja jednak wojska, nie? Komisji poborowych, no i one mogły tutaj odstąpić, aczkolwiek no raczej kierowały się tymi wskazaniami policji politycznej, uznając je za jakoś tam miarodajne i jakoś ich obowiązujące. No i trzeba pamiętać, że o jednej jeszcze rzeczy, że ta cała procedura została bardzo szybko uruchomiona, ponieważ o ile w sierpniu podjęto decyzję o stworzeniu tych formacji batalionów górniczych, to już jesienią 1949 4000 ludzi w kilku batalionach skierowano właśnie głównie do GOP-u, do Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego i do pracy w kopalniach. Więc widać, że się spieszyło. Nie? I rzeczywiście ta jesień 49 to jest też moment, kiedy ostatni jeńcy niemieccy wyjeżdżają do, no nie wiem, Niemiec zachodnich, które wkrótce staną się republiką, czy już się stały Republiką Federalną Niemiec, tudzież do świeżo też powstałej Niemieckiej Republiki Demokratycznej.
Mhm. A jak wyglądały warunki pracy oraz bytowania żołnierzy górników?
Należy pamiętać o jednej rzeczy, że <clears throat> jest takie określenie fachowe, że te bataliony żołnierzy górników funkcjonowały poza normą wojska. To oznacza, że one były tak naprawdę nie na utrzymaniu Ministerstwa Obrony Narodowej, tylko na utrzymaniu Ministerstwa Górnictwa, tudzież Górnictwa Węglowego. Czyli tam były wypłacane tym wszystkim poborowym, były wypłacane normalne zarobki na ich, tak jakby się pracowało w kopalnictwie.
Mhm.
Te zarobki były zbliżone do tych zwykłych dla początkujących górników. Potrącano pewną kwotę na utrzymanie tymże górnikom. Część wypłaty dawano im od razu do ręki, tym poborowym właśnie, tym żołnierzom górnikom, a część wpłacano na kasę oszczędnościową. Natomiast potrącane na utrzymanie środki wiązały się z faktem, że w pewnym sensie nie można powiedzieć, że ci górnicy, żołnierze zostali skoszarowani, bo nie, ale zostali zobozowani, nazwijmy to tak. Ponieważ gdzie ich ulokowano, to jest właśnie pytanie. No nie byli w koszarach zresztą wojska, bo to między innymi idea na tym polegała, żeby oni nie byli z żołnierzami zasadniczej służby wojskowej.
Mhm. Czyli oni nie ćwiczyli w zasadzie rzeczy wojskowych, nie dostali broni.
Nie, nie. Oni w ogóle przeszli pierwsze przeszkolenie, to było bez broni.
Mhm.
Takie było ich przeszkolenie. Ja nie wiem, czy oni w ogóle byli szkoleni kiedykolwiek z bronią. Wydaje mi się, że nie. Oni byli zobozowani. Taki termin wtedy stosowano, to oznacza, że osadzono ich po prostu w byłych w zabudowaniach byłych obozów, które jeszcze Niemcy zbudowali w okresie wojny właśnie dla tych wszystkich, o których wspominałem na samym początku, jeńców wojennych, różnych francuskich, brytyjskich, sowieckich oraz dla robotników przymusowych. Te obozy były potem po wojnie, od 1945 wykorzystywane dla tych jeńców niemieckich i jak Niemcy odeszli, no to tam skierowano właśnie żołnierzy górników. Były to baraki po prostu zwykłe, typowe, drewniane baraki obozowe, w których panowały fatalne warunki. To jest podstawowa rzecz, należy pamiętać, że to jest przez całą dekadę istnienia tego batalionów górniczych, wojskowych batalionów górniczych, warunki bytowe tych no, nieszczęśników, tak trzeba powiedzieć, skierowanych do tej służby były absolutnie fatalne i one się w zasadzie niespecjalnie poprawiły przez tę całą dekadę. No, te baraki były bardzo no, często kompletnie zdewastowane po tym, ile osób przez nich przeszło. Nawet jeśli się tam coś podreparowało, to i tak nie było to na zbyt dobrym poziomie, a należy pamiętać, że tych żołnierzy, których skierowano, była naprawdę spora ilość, bo w 1953 roku mamy już 25 batalionów z prawie 30 tysiącami ludzi. To jest bardzo dużo. I ta infrastruktura, którą im podstawiono, no była w fatalnym stanie i nigdy się nie poprawiła. Też fatalne były to umundurowanie, które otrzymali. Fatalne były buty, które musieli nosić. W barakach brakowało ogrzewania, brakowało sanitariatów, warunki higieniczne były skandaliczne, brakowało koców, brakowało prześcieradeł i tak dalej, i tak dalej. Więc można powiedzieć, że oni się znaleźli w sytuacji pewnej bytowej, nazwijmy to socjalno-bytowej, przypominającej poniekąd tak naprawdę sytuację osób, których się osadzało w tych obozach właśnie, nie? Czyli osób, których się, prawda, jakby karnie osadzało w tych obozach, nie? W pewnym sensie. To były, to trzeba tak sobie wyobrazić, nie? Że to nie było tak, że oni sobie funkcjonowali w sposób jakoś tam bardzo normalny. I kolejna rzecz, która jest szalenie istotna z punktu widzenia tej ich, wydaje mi się, bytowych rzeczy, to jest to, że trzeba pamiętać, że oni byli kierowani, by tak rzec, z marszu do tej pracy w kopalniach, bez w zasadzie adekwatnego, cokolwiek to znaczy adekwatne, przeszkolenia górniczego.
Mhm.
Czyli tak naprawdę, wiesz o co chodzi, to nie jest tak, że mieli czas tam parę miesięcy,
Mhm. Często to były osoby, które w normalnych warunkach nie poszłyby pod ziemię, że tak powiem, do pracy, tak?
w życiu by nie poszły i to podejrzewam, że absolutna większość z nich.
Tak.
Jeśli ktoś pochodził z rodziny kułackiej, to nie miał ze sobą zaplecza pracy, tak jak na Górnym Śląsku, gdzie masę rodzin jest po prostu i nie miał ochoty na przykład też, nie?
Tak. I nie miał ochoty pracować pod ziemią. Mhm.
Jak ktoś pochodził z rodziny mieszczańskiej, inteligenckiej i tak dalej, dlaczego miałby iść do pracy w kopalni?
Mhm.
I teraz trzeba pamiętać, że nie robiono im właściwych przeszkoleń, nie przygotowywano ich do tej pracy, a jest to praca o ciężkim reżimie pracy fizycznej, skomplikowanej też i nieprostej z różnych względów.
Mhm.
Tego przeszkolenia nie było, a służba w tych warunkach trwała 2 lata. Oczywiście z biegiem czasu dochodziło się do pewnych umiejętności, ale zanim do tego doszło, to mieliśmy do czynienia z po prostu tak naprawdę jakimś, nie wiem, morzem wypadkowości. Tam się podaje cyfry chyba tylko dla lat 50. i to pierwszej połowy do momentu, kiedy zaczęły się pierwsze ruchy w kierunku likwidacji tych batalionów górniczych, czyli do 56 roku. Od początku lat 50. mówi się o 12 tysiącach wypadków. Szacuje się, te szacunki nie są jakby tutaj do końca, ja nie znalazłem takich definitywnych, ale szacuje się, że mogło zginąć w efekcie wypadków właśnie w pracy górniczej nawet 1000 tych poborowych. Znaczy, pamiętajmy, że generalnie liczba tych, którzy przeszli przez tę formację, to jest około, no różne są też szacunki, około 120 tysięcy ludzi, więc to jest duża liczba, ale no 1000 osób to jest porażająca cyfra. Na pewno kilkaset osób zginęło, ale czy 1000 faktycznie nie wiem, ale też się takimi cyframi po prostu operuje. Widzimy więc, że ci ludzie są wepchnięci w fatalne warunki bytowe, są zmuszeni do pracy, którą nie chcą wykonywać, której nie potrafią wykonywać. Warunki, w których ją wykonują, są dramatyczne. No i efekty są takie, jakie się można było spodziewać. Ogromna wypadkowość. Pytanie jest, jaka była wartość tej pracy, którą oni wkładali w kopalnię. To jest kolejna kwestia, jaka była ich ekonomiczna funkcjonalność, że tak powiem, w systemie funkcjonowania kopalni. No to jest następne pytanie i moim zdaniem ona była bardzo niska. Znaczy oni niewiele tak naprawdę byli w stanie wyprodukować w porównaniu z takim wykwalifikowanym górnikiem, który rzeczywiście tę pracę robi, nazwijmy to też może nie z zamiłowania, ale z jakąś smykałką, z jakimś poczuciem związku z tą pracą. Nie? Myślę, że oni głównie zastanawiali się, jak uniknąć wykonywania jakiejkolwiek pracy, co oczywiście nie do końca się udawało.
Czy wojskowe bataliony górnicze były czymś, można powiedzieć, specyficznym tylko dla Górnego Śląska, czy tych poborowych kierowano również do pracy w innych miejscach na terenie naszego kraju?
Wydaje mi się, że absolutna, nie wydaje mi się, na pewno, absolutna większość tych wszystkich batalionów, których powstało, a było ich tam około 30 ogółem, tak naprawdę, no, były też cyfry, batalion tam 40 któryś i tak dalej, było ich około 30. Absolutna ich większość wylądowała tutaj właśnie w okręgu przemysłowym, w Zabrzu, w Chorzowie, w Rudzie Śląskiej, tutaj w Mysłowicach. Tutaj w tym rzeczywiście okręgu przemysłowym były poszczególne bataliony lokowane. Zresztą dodajmy, że dowództwo tej formacji też mieściło się w Katowicach. Ja może tylko tak dla porządku, zanim przejdę do tego twojego pytania, dodam jedną rzecz, że Ono przechodziło, te formacje, bataliony górnicze przechodziły różne takie fluktuacje strukturalne, o których może nie mówmy, bo to są już takie rzeczy dosyć może nużące.
Mhm.
Były przez pewien czas podporządkowane i funkcjonowały w strukturach Powszechnej Organizacji Służba Polsce, o której wspominałem, ale dopiero w 1955 tak naprawdę doszło do ich przekształcenia w taką formalnie już noszącą nazwę Wojskowy Korpus Górniczy strukturę, która istniała do końca, czyli do 1959 roku i ten Wojskowy Korpus Górniczy miał siedzibę właśnie w Katowicach. Na jego czele stał początkowo pułkownik Aleksander Kokoszyn, który potem zrobił w strukturach Wojska Polskiego dużą karierę, między innymi był szefem Wojskowej Służby Wewnętrznej, a później ostatnim szefem był pułkownik Bronisław Szubicz. Jednocześnie to są ci jakby dowódcy wojskowi, ale jednocześnie ten Wojskowy Korpus Górniczy podlegał pod Ministerstwo Górnictwa Węglowego i tam też był specjalny dyrektor generalny w ramach ministerstwa, który był wyznaczony do kontroli nad tymi strukturami. I jak mówię, dowództwo, zwierzchność tego się znajdowała w Katowicach, no nie przypadkiem, nie? Bo tu rzeczywiście wylądowała w tym regionie, w tym województwie absolutna większość tych wszystkich batalionów poszczególnych. Natomiast był też jeden batalion, batalion 30, który miał siedzibę w Ludwikowicach Kłodzkich. On działał w latach 53-58 i to jest batalion, który był wyznaczony dokładnie do tego, o czym mówiłeś na początku, czyli do pracy w kopalniach uranowych właśnie, które wykonywały swoją eksploatację na potrzeby Związku Sowieckiego. No i to jest w ogóle już rzecz, no jeszcze bardziej powiedziałbym w jakimś stopniu drastyczna w porównaniu z tymi kopalniami węglowymi. No bo tutaj musimy powiedzieć też o tym, że no była to praca w kopalniach uranu, była pracą oczywiście o wiele niebezpieczniejszą i gorszą, no i też nie przypadek, że w pewnego rodzaju opiniach mówi się o tym, że to jest najbardziej zbrodniczy tak naprawdę element funkcjonowania tych, że batalionów górniczych, skierowanie właśnie ludzi do pracy w kopalniach uranu, której to pracy funkcją było to, że większość tych ludzi zapadała na różnego rodzaju choroby i można powiedzieć, że no, stała się dla tych, którzy przeszli przez owe kopalnie na Dolnym Śląsku, po prostu przekleństwem.
Kiedy i dlaczego rozformowano wspomniany przez Ciebie Wojskowy Korpus Górniczy?
No, wydaje mi się, że tak pierwszy ten impuls, który wyszedł w kierunku rozformowania, to są przemiany października 56 roku. Nie? Wtedy zaczęto odchodzić od tych pewnych formuł represyjności typowych dla państwa stalinowskiego, dla stalinizmu, ponieważ pamiętajmy, no, że Wojskowy Korpus Górniczy, czy też wojskowe bataliony górnicze to jest taki typowy produkt stalinowskiej właśnie tej takiej mega represyjności, opresyjności państwa właśnie rządzonego w duchu no naprawdę totalitarnym. I przemiany październikowe, które oznaczały demokratyzację pewną umiarkowaną w obrębie tych no, ramowych warunków państwa komunistycznego, na ile tu można o jakiejś demokratyzacji mówić, to był pierwszy krok w kierunku tego, żeby Wojskowy Korpus Górniczy rozformować. Przy czym ten proces rozformowania no, jednak nie skończył się tak, nie nastąpił tak szybko. Pamiętajmy, że właśnie jak przypada, właśnie w momencie, kiedy ta odwilż polityczna zaczyna nabierać pewnej dynamiki, w październiku 1956 roku Wojskowy Korpus Górniczy osiąga swój, że tak powiem, szczyt liczebny, nazwijmy to w ten sposób, bo należy do niego aż 35 tysięcy żołnierzy. No i proces rozformowywania rozpisany jest na kolejne tak naprawdę kilka lat. W zasadzie rozkaz ministra obrony narodowej likwidujący bataliony żołnierzy górników to jest dopiero sierpień 1959 roku. Wtedy, po 3 latach od tego momentu, kiedy było 35 tysięcy ludzi w ramach Korpusu Górniczego służy już tylko około 3 tysięcy osób i w zasadzie można powiedzieć, że w maju 59 mamy do czynienia z likwidacją tak naprawdę ostatnich tych batalionów, które pracują tu u nas w kopalniach w regionie górnośląskim. No i 59 to jest kres już tej formacji, taki zupełny. No, niemniej pamiętajmy też o tym, że no, już do tego momentu przez tę dekadę istnienia batalionów żołnierzy górników przeszło przez nie, jak wspomniałem, sto kilkadziesiąt tysięcy ludzi, których one mocno straumatyzowały, mocno naznaczyły na całe życie.
Dziękuję Ci, Sebastianie, za tą rozmowę. Słuchaczom dziękuję za chwilę uwagi.
Dziękuję bardzo.
Zachęcam do subskrypcji naszego kanału zarówno na platformie Spotify, jak i w serwisie YouTube. I do usłyszenia już w przyszłą środę w kolejnym odcinku naszego podcastu. Do usłyszenia.
Do widzenia.